Trzydziestego dnia rozgrywek Red Box Trójmiasto odbyły się dwa spotkania, które mogły zadecydować o zmianie na pozycji lidera niezwykle interesującej trzeciej ligi. Mogły i zadecydowały, ponieważ osłabione Orły Łodygi wyraźnie uległy Ujeściskowi Ujeścisko jeden do sześciu, natomiast Decathlon Kartuska planowo pokonał niezwykle sympatyczną ekipę Blue Energy Hilton Hotel Gdańsk siedem do zera. Zatem na dobry początek rozmowa z zawodnikiem pogromców Łodygi i jego Orłów, Marcinem Pomorskim.
Kochani, przed Państwem Marcin M C, a tak naprawdę Marcin Pomorski, Ujeściskovia Ujeścisko, cześć.
Witam.
Słuchaj, ograliście właśnie lidera cztery jeden, chociaż no, cisnęli pod koniec, pięć jeden nawet, przepraszam bardzo, pięć jeden. No wy tak od początku pierwszy mecz dwadzieścia jeden bramek, drugi mecz i, i taka nonszalancja wypowiedzi, że tutaj zmiażdżycie wszystkich, później zimny prysznic w postaci przegranej z Lucynką, potem już powrót na dobre tory, no i tak tych brameczek strzelacie trochę.
No, staramy się, staramy. <laughs> Zaczynamy od trzeciej ligi, tak? To zobaczymy, co będzie dalej. Czy wyjdziemy, czy nie. Staramy się, żeby po prostu wyjść z ligi i tyle.
Ale jesteście, nie wiem, graliście już gdzieś kiedyś, bo jesteście taką zgraną ekipą, czy jak to u was wygląda?
Um, grywamy z dwa razy w tygodniu sobie na Orliku, całkiem innym niż tutaj, tak. Bo mamy inna, inną powierzchnię, jest miękko, tak. Więc e, ciężko nam trochę tutaj się przyzwyczaić do tego, tak. Bo piłka skacze bardziej, no ale, ale coś tam idzie. No.
A jak w ogóle ocenisz tutaj tą całą otoczkę, wiesz, światła sędziów, całe rozgrywki, piłka, tango?
A, no, tak jak powiedziałem, boisko jest całkiem inne. A jest ślisko, to jest, to jest tak jakby...
Ale bardziej mi chodzi o emocje, wiesz, o, o ligi i tak dalej.
A emocje. Hmm. No to dopiero, który gramy mecz? Piąty?
Tak.
No to jeszcze aż dużo chyba nie mogę powiedzieć. No, fajnie, jest fajnie. <laughs>
Tyle Marcin Śmieszek-Pomorski, który po tej wiktorii wraz ze swoją drużyną wdrapał się na miejsce czwarte przy zaledwie sześciu rozegranych spotkaniach i obok Decathlonu jest jednym z głównych faworytów do wygrania ligi. Póki co zwycięstwo Ujeściskowi ucieszyło jak zawsze skromny Decathlon Kartuska.
Kochani, Jan Szrajer, czyli wielki powrót na pozycję lidera. Cześć.
No witam. Fajnie się złożyło. Cieszę się, że, że udało nam się znowu wrócić na to pierwsze miejsce. Wiadomo, <laughs> no tego jeszcze nie wiedziałem akurat, ale, ale na pewno jeszcze mecz z nimi przed nami, także tutaj jeszcze może się dużo, dużo stać, wiadomo, jest połowa ligi, ale, ale cieszę się, że na razie się trzymamy w tym czubie i walczymy cały czas o awans.
Cieszę się, że Orły przegrały dzisiaj.
A właśnie, i ten mecz z Z K M-em, no jak, jak to z twojej perspe-, jak teraz z perspektywy czasu to oceniasz?
No mecz był bardzo wyrównany, tak? No tutaj troszeczkę, każda drużyna mogła wygrać, troszeczkę szczęścia i, i mogło to się potoczyć zupełnie inaczej. Bardzo długo, praktycznie był gol za gol, remis, przewaga jednej drużyny drugiej po jednej bramce, także tutaj no, panowie zagrali troszeczkę lepiej. Zagraliśmy słaby mecz, panowie zagrali dobry, no, byli lepsi tego dnia i szkoda, że nie ma rewanżu, bo chętnie byśmy się z nimi spotkali. Mam nadzieję, że awansują i oni, i my i spotkamy się w przyszłym sezonie.
A pozdrawiam moją drużynę. <laughs> I to wszystko, tak. I Gronka.
No oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy za nami tutaj jeżdżą i nam pomagają. Oczywiście chciałem pozdrowić moją narzeczoną, która dzielnie mnie tutaj wspiera mimo, mimo pogody słabej. No i, no i oczywiście wszystkich, którzy z nami grają, którzy mają chęć tutaj spędzić wolny czas z nami na świeżym powietrzu i, i dobrze się z nami bawią.